Cześć, miło Was widzieć ponownie na kanale Mototalks. W dzisiejszym odcinku kontynuacja serii Ile to pojedzie. Sprawdzamy NMAXa.
No dobra, dojeżdżamy do autostrady. Zaraz się zatrzymam, nic za nami nie jedzie. Także będzie to bezpieczne. Oczywiście jak zawsze. Zatrzymujemy się i raz, dwa, trzy. Lecimy. Mamy 60, włączamy się do ruchu. Pięknie. 90, 95, 97. Mamy stówkę. Mamy stówkę, dobra, lecimy dalej. Teraz mamy odcinek z górki. Ten pomiar nie będzie do końca wiarygodny, ale zobaczymy, ile poleci z tej górki. Dodam, że tym razem jedziemy z wiatrem. Tym razem jedziemy z wiatrem, także ten odcinek też będzie chyba lepiej mierzony. 115 na godzinę mamy płasko. 113 na płaskim. A ja poczekam, bo mnie muszą wyprzedzić. Nie będę im się wtryniał. Sam wiem, jak to denerwuje. I wyprzedzamy. Pod górkę będziemy raczej zwalniać. 105. A chociaż nie najgorzej sobie radzi pod tą górkę NMAX. Dobra. Lecimy na płasko. 102, 103, 102, 103, 104, 108, 109, 109, 110. No, to już chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o prędkość maksymalną. Oczywiście pokażę zaraz na monitorze wam się pokażą prędkości GPS-u. Podejrzewam, że będą te prędkości na wyświetlaczu zawyżone. A teraz jeszcze sobie polecimy odcinek z górki i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tym przypadku. Dobra, lecimy w dół. 115, 116, 117, 120. No Burgman tutaj nam z górki pokazywał 125. Zobaczymy, czy NMAX go przebije. Oczywiście porównamy to z GPS-em 122. No i więcej niestety już nie chcę. Z powrotem zwalniamy. Także 120. Moim zdaniem przyspieszenie lepsze było w Burgmanie niż jest w NMAXie, ale oczywiście pokażą to liczby. Na następny ogień idzie Yamaha X-Max. Dzięki za oglądanie, zapraszam do lajkowania, zostawcie w komentarzu informację, co chcielibyście, żebyśmy przetestowali. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!